No.
Ta z zielonym to jest Hermiona.
O, Hermiona.
Ładne imię. Tak, Bystra ją tak, i ta Bystra, Zosia ją tak nazwa. Chodź, Bystra, zjedz.
A mówisz, że wszystkie się nazywają na H?
Chodź. Masz, masz jedzenie.
No bo to, to jest tak, że jak jest miod, to musi mieć jakąś określoną literkę, tak?
I wszystkie szczeniaczki muszą mieć tą samą literkę, y, pierwszą w imieniu.
A pa...
A musicie zacząć na H, czy możecie na A, czy jak?
Nie, akurat Paweł chciał mieć hetmana, nie?
A.
Więc wszystkie musiały być na H w związku z tym.
Kulecz.
Hmm, niesamowite.
No, możecie mnie, możecie mnie podgrywać. Proszę bardzo.
Taki...
Najlepszy jest ten śpiący.
Taki...
Łażą po sobie. Tylko żeby na jedno.
Jak były malutkie, to deptały po sobie, kubkę robiły po sobie, w ogóle
Cyrk.
śmieszne były.
A bystra jak smakuje?
A tak generalnie co w domu siedzą? Jak tylko na dzień je wyciągacie?
No dzisiaj to w zasadzie pierwszy raz żeśmy je wyjęli.
Aha.
W domu.
No nie, no już wcześniej były na zewnątrz raz.
Ale tylko dwa były, czy trzy.
Hmm.
Ale myślę już pomału do garażu je przestawić, bo już im ciasno w domu, a ja wiesz, nie mam płytek wszędzie.
Hmm.
Ale grzeczne pieski.
No tak, one potrzebują dużo miejsca, nie?
No, już im ciasno, już kojec żeśmy rozmontowali.
Jakieś takie super zabiegi muszą być, nie wiem, podklejanie uszu, jakieś takie rzeczy.